Cała ta sprawa jest badana na podstawie konwencji chicagowskiej. Między Rosją a Polską nie ma podpisanej innej umowy. Nie ma! Nie ma!
Komisja polsko-rosyjska ma być powołana na tych z automatu. Nie ma, bo jest, jest jeden taki z Kaszub zawodnik, który liże.
W dziewięćdziesiątym trzecim roku podpisana.
Bo lizać, aniżeli to załatwia sprawę.
O wspólnej...
Jest umowa, normalna umowa z dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Podpisana między Polską a Kacapami. Po co?
Dlaczego? Dlaczego to się nie mówi?
No jak to trzeba, trzeba czytać rzepę, a nie śmiecie, tylko rzepę czytać.
Internet, proszę pana.
Jakby pan,
Ja mam internet, rozumiem, ja z internetu tę informację mam.
no to jak pan do śmietnika zagląda, no to pan nic nie wie, no.
Uważam, że nie wiem, czy to był zamach, czy nie.
Ja wiem, że to nie był zamach. Nikt nie miał w tym żadnego celu i to by było niehumanitarne.
Czyli że w dzisiejszych czasach nie dzieją się rzeczy niehumanitarne?
Dzieją się rzeczy niehumanitarne, ale nie wierzę i nie uważam, żeby ani Rosjanie, ani rząd obecny miał cel w tym, żeby takie rzeczy się działy na świecie.
A gaz?
Jaki gaz?
Ten strach w Polakach jest, że znowu staniemy się sowiecką strefą wpływu.
A kim pan jest z zawodu?
Pastorem.
Wzmożono legitymowanie, ktokolwiek w ręku miał krzyż lub zbliżał się do tego krzyża, prewencyjnie legitymowany.
Pan rozdawał znicze?
Rozdawaliśmy i, I, i ulotki, i chorągiewki, i takie różne rzeczy.
I co? I co?
No i to zostało wszystko skonfiskowane.
Przez, przez kogo?
Przez Straż Miejską, z, przy asyście policji.
Nie przypuszczałam, że tu przy symbolicznym grobie prezydenta spotkam się z czymś takim, że milicja poprosi o mój dowód. Tylko dlatego, że przyszłam świeczkę zapalić po śmierci mojego prezydenta. Policja broni moich praw, a milicja niestety goniła mnie. W związku z tym ja odbieram to jako milicję. Milicję, która zamordowała mojego brata w osiemdziesiątym dziewiątym roku.
Czyli kogo?
Księdza Zycha. W związku z tym jestem siostrą księdza Zycha.
siostrą
Od pewnego czasu przychodzę codziennie.
I co?
I modlę się.
Dlaczego ksiądz broni krzyża?
Bo to jest święty znak Chrystusowego zwycięstwa, życia nad śmiercią, miłości nad nienawiścią, dobra nad złem, prawdy nad kłamstwem. I to zwycięstwo jest nam potrzebne.
W dwóch słowach, zebranie fanatyków.
Nie czuję się fanatykiem, czuję się patriotą. Czuję się obrońcą. Order Virtuti Militari był robiony na podstawie krzyża.
Miejscem dla krzyża jest kościół, miejscem dla krzyża jest cmentarz.
K dwa jest dwóch braci Kaczyńskich, szczyt wszystkiego, K dwa.
Powinniście się wybrać na K dwa i tam protestować i by było super.
Obraża się prezydenta, który nie żyje. Koniec rozmowy, nie ma żadnej rozmowy.
To jest lustrzane odbicie tego, który żyje.
Tuskowi nie wolno, zaprosił go Putina. Wydawało mi się to dziwne, że jedni Polacy mówią o drugich Polakach, że to są zagraniczni Polacy. I to od razu mi się wydało czeski film. No i ten film potem trwał, bo po wyniku tego Putin zaprosił tego, Kaczy, tego Tuska do, do Katynia. To wtedy Kacz powiedział, ja też, ja też, ja też. Tak podskoczył, nie?
A czego jest prezydent? A od czego premier, proszę pana?
No, no wolno.
Przecież prezydent jest od reprezentowania państwa, a nie premier.
No dobrze. Słusznie, słusznie.
To czemu się premier wszędzie pcha i czemu...
Ale, ale zdarzyło się, że...
A czemu podwyższają V A T? Niech pan powie. Czemu są dwa biliony długu? Niech pan odpowie na te pytania, to są fakty. A nie czeski film.
Chciałem dokończyć. Mówimy o polityce, czy mówimy o gospodarce?
O wszystkim.
O wszystkim, o polityce, o Polsce mówimy.
Ale, a, a czy mogę, ja odkładam pańskie pytanie na potem.
No proszę, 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 proszę.
Ja pamiętam, ja działać potrafię w taki sposób uporządkowany, jak pan sobie wyobrazić nie może.
Proszę, niech pan odpowie.
I ja mogę pańskie pytania odpowiedzieć, ale ogólniejsze są ważniejsze kwestie w tej chwili. Są miejsca wydzielone do kultu religijnego i wszędzie wolno kult religijny wprowadzać, łącznie z tym. W czasie żałoby robiliście kult i jest wystarczy.
Jedyne miejsca wydzielone to są na szalety, a innych miejsc nie ma
Okej.
Proszę pana,
wydzielonych.
Tak, tak, ale
proszę pana, to, to niech zdejmą z krzyż z Giewontu.
No, to są miejsca wydzielone.
Powiem.
chcę powiedzieć silne tezy przeciwko tej manipulacji. Tu jest próba
Jaka manipulacja, chłopie?
Ale po co? Ale po co?
Umarł prezydent, katastrofa była.
manipulacja krzyżem.
Pamiętasz jeszcze? Jaka manipulacja?